Najlepszego sto lat. I dalej jak?
No, Oliwia.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A to Julka!
Dmuchamy. No, trzy, cztery. Brawo!
Brawo!
Dajcie mi podmuchę.
Oliwka też chce dmuchnąć, zaraz podpalimy jeszcze raz.
Oliś!
Zaraz podpalimy jeszcze raz.
Czekaj, Bartek.
Weź podpal jeszcze raz, ciotka.
Oliś chce jeszcze też.
No chodź.
Za siostrę.
Mogę jeszcze to? Może zjedzmy sobie. Zjedzmy sobie już.
Poczekaj.
Chodź, Niuniek. Dmuchniemy.
Oliś jeszcze, dmuchnij za siostrę. No, dawaj. Bliżej. Mocniej! Jeszcze mocniej. O, brawo.
Ja sobie zjem to.
Nie, zostaw.
Piątka. Ale ja chcę.
Bula. Poczekaj.